Razem, panowie, razem, do nich, w kupie siła! Tam kibice idą, zawałać, żeby pomogli. No pomożemy, jak potrzeba, pomożemy. Panowie, pomóc może? Że pomocy potrzebujecie! Razem! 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 Damy radę, hey! panowie! chodźcie! chodźcie! Hey! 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 Mamy to my robić. Co nie Jak do widzenia? No co pan. Ja no, ja no my zaczęliśmy dopiero. Ja, super, no to jest. Teraz super, no, to oglądamy si Nie daj zieleni. Gwia Gwiazdy YouTube jutro. Wstydzą. Wstydzą się. Wschodzą. Wschodzą. Ale takich napakowanych wyglądają w tych ochraniaczach. A tu widzę, że jest siłkowanie... Dawaj! Chodź. Dawaj. oj! <noise> oj! Uwielbiam, uwielbiam, no przecież nie ma. A się skończył ich. <noise> <noise> 4 na 4 ma, to jest tranzyt, to jest. Nie ma ich. A może mandat za zniszczenie imienia? Dlaczego? <noise> <noise> tak. <chan mi serencja dajmy años> no, to nie bym wystawił, ten nie mandat za zniszczenie mienia publicznego. Kręć tam, kręć Andrzej! Czekaj Tak, euro. Tu

Znowu. Znowu. po po policję, po po Zadzwońcie po policję. Zadzwońcie po policję! Zadzwońcie po policję, policję! Znowu. po policję! Po jest. bajka. Po po o, tam tam pan Tak, Tak, jest lina Lina. Twoja bajka, najlepsza w No nie, chcę kurwa, no wstydzą się chłopaki. Tak, głupio im. Nie jest fenomen, no jest piękne, no. 11 listopada, na tym i to polega, no. Tak trzeba Zem! Razem! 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 Ale genialnie, yeah. naprawdę, ciężko uwierzyć to naprawdę. Sami siebie będą będę chciał mieć. A, no. W <grywa> <grywa> <to> musi... <grywa> Očekuješ da neka je ina i ko je zapije tako to je dobro Pogotavi stvarove, no Azi jemi të pastë shuru. Di çog, di çog, di çog, di çog, di

Jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Płacić szkody! po policję! Na podciszenie mam naklejki. naprawił. <grymne> Płacisz za szkody! Hop, hop, hop! hop, hop, hop. <grymne> Kto nie wskacze, też policji. Hop, hop, hop! Kto nie wskacze, też, też policji. Hop, hop, hop! Hop, hop, hop!

pod miał boże, nie z, z boku. Kazałeś, to włożył, się nie odzywaj tam. Zrobił Może na <śmiewanie> Praca wymaga myślenia. Gdzieś, <śmiewanie> <śmiewanie> Dawaj, dawaj, dawaj! Tarz, panie... Czał, dobrze! Tętaż mnie, <śmieniczy> <śmieniczy> no A, zadzimy, na to na tory! No! A tyle no ja chyba masz kamerę? pokaż. <śmieniczy> się a awansu nie będzie! Nie, no nie będzie. Nie by kolejnie. A Już nie na A co postaracie chłopakom? Wszystko. Co dostaną chłopaki z tramwajów? Tak, poplasz, po flasku. Po Gdyby to mój ojciec, sobie bym zabił was. No ale robić zdjęcia, co nie? No rób, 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 rób. No ja. sobie, No jak? sobie. Ale na czego mnie To nie bój się mną. Nie mam przyjemności ze mną znaleźć. Tak samo jak ja. ja, no ja to ten pan mnie tu zaczepia. Może podmuchamy walkomaty? Aaa. No, To jest moja zakazana sama jak pan. Jest. Okej. Jest pan. Nie. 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 Razem! Hamulec, hamulec! <laughs> <laughs> <muchy> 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 <Rozumień> <muchy> ja Hamulec, Razem! Razem,